Liberalizm nie istnieje de facto. Istnieje fikcja idei wolności i koncepcja globalizacji jest taka, jak powiedziałem, to znaczy, że koncentrujemy, centralizujemy władzę we wszystkich istotnych aspektach i trzymamy to w kleszczach głównie ekonomicznych, ale jak trzeba, to nie tylko, i oddziałujemy głównie przez media, które niby są wolne, ale tak naprawdę jakby chciały mówić coś innego niż główny tak zwany nurt, no to wtedy właściwie nie istnieją, są w niebycie. Otwiera nam się pewne enklawy wolności i sugeruje, że idea liberalizmu przetrwała. Ale proszę zwrócić uwagę, że cały problem z liberalizmem od samego początku, a zwłaszcza dzisiaj z tym pseudoliberalizmem, polega na tym, że liberalizm odcina koncepcję człowieka od religii. Koncepcja człowieka jest coraz bardziej osadzona w religii.
Religii.
Osoba człowieka jest nienaruszalna pod pewnymi względami, jest pewną wartością i nie da się tego usunąć, dopóki nie usuniemy Boga jako fundamentu dla tego, dla człowieka i człowieczeństwa. Kiedy, a idea liberalizmu, czyli wolności, ale także wolności od Boga, na, że tak powiem, na, na, na wicher, na fluktuację powietrza i zefirki i huragany oddaje istotę człowieka.